Swoje wibracje. Podnosimy wdzięcznością wibracje. Wdzięczność za to, co mamy. Nawet jak się tam coś złego zdarzy, to bądźcie wdzięczni, bo to są do was lekcje. Wiem, że to na początku nie jest łatwe, ale o to chodzi. Później i w ogóle ignorujcie to, co wam nie pasuje. Nie zwracajcie na to uwagi. Będziecie coraz mniej mieć, coraz mniej i coraz mniej. Dobra, co następne? Prócz wdzięczności. Pomagać innym. Iść w stronę światła. Tak jak ja wam teraz nagrywam film, żeby wam pomóc trochę. Ja sam do tego dochodziłem, tak? Metodami prób i błędów. Raz na górze, raz na dole. Też czasami na negatywy reagowałem negatywnie i zaraz miałem następne negatywy. Tak? Czyli co trzeba? Ignorować negatywy. Po prostu, jakby ich nie było. Żyjemy w iluzji. Co dalej? Pomagać innym, iść w stronę światła. No to już wam mówiłem, tak? Ja teraz na przykład pomagam, tak? Możecie mówić innym w koło, tak? Że jest takie coś jak medytacja, jak czakry. Że możecie pomagać. Co mamy? Możemy leczyć innych tak samo. To jeszcze zależy, co kto wierzy, tak? No i co dalej? Prócz pomagania, prócz wdzięczności, bycie uczciwym w stosunku do innych, do siebie. Bycie autentycznym. Jak myślicie nie, a mówicie tak, to nie jesteście uczciwi w stosunku do siebie. Czyli jak myślicie nie, to po prostu powiedzcie nie. Grzecznie, ładnie, z wdzięcznością. Co dalej? <clears throat> Uczciwość, wdzięczność, pomagać innym, medytacja, rozwój duchowy, szczęście. Bawcie się chwilą obecną. Nie myślcie o tym, co było, nie myślcie o tym, co jest jutro, tylko bądźcie w teraz, świadomi tego, że tylko teraz macie wpływ na to, co się dzieje. Pracujecie na następne jutro tym sposobem. Tak? No dobra, do zobaczenia w następnym odcinku. Dużo sukcesów w rozwoju duchowym Wam życzę. Powodzenia.